Styczeń. Za oknem aura niezbyt przyjemna. Marzymy o podróży do ciepłych krajów. Można oczywiście wyłączyć wyobraźnię i włączyć telewizor. Lub możemy sięgnąć po ciekawą książkę. Ważne jest to, kto pilotuje nas podczas wycieczki. Dawniej Arkady Fiedler prowadził nas przez gąszcz Amazonii lub opisywał uroki Madagaskaru. Później Tony Halik i Elżbieta Dzikowska zabierali w ekspedycję dookoła świata. Obecnie Wojciech Cejrowski i Jacek Pałkiewicz pilotują nasze eskapady. A dzięki Martynie Wojciechowskiej i nieustraszonej blondynce Beacie Pawlikowskiej poznajemy świat oczami kobiet. Oprócz fachowych, bardzo bogato ilustrowanych reportaży, dostępne są także książki o wędrówkach dyktowane miłością, takie jak Australijczyk Marka Niedźwieckiego. Oczywiście miłośnicy beletrystyki wolą poczytać ciekawą fabułę, przy okazji dowiadując się rozmaitych ciekawostek. Do klasyki można już zaliczyć doskonałe powieści Alfreda Szklarskiego o Tomku Wilmowskim, który wspólnie z przyjaciółmi podróżował po całym świecie, przeżywając niezwykłe przygody. Podobnie jak trylogię Arkadego Fiedlera, Wyspa Robinsona, Orinoco i Biały Jaguar, opowiadającą historię rozbitka, a później przywódcy indyjskiego plemienia. A co z nowościami, dzięki którym oderwiemy się od szarej rzeczywistości? Dwie autorki wiodą nas na antypody. Sarah Lark w swoich powieściach przybliża mało znaną historię Nowej Zelandii. Jako ciekawostkę należy uznać, że bohaterką jednej z książek uczyniła młodą polską emigrantkę, która po II wojnie światowej znajduje nadzieję na końcu świata. Z kolei Elizabeth Haran osadza akcję swoich fabuł w egzotycznych australijskich plenerach. Indie, Malaje brytyjskie, Cejlon, Indochiny. Do tych miejsc zabiera nas Dinah Jeffries w pięknych, wciągających historiach, od których trudno się oderwać. Z kolei męscy autorzy tworzą świetne powieści przygodowe, rozgrywające się w najróżniejszych zakamarkach globu, a ich bohaterowie rozwiązują zagadki, których pozazdrościłby ich sam Indiana Jones. Wymienię tylko kilku z nich. Andy McDermott, Clive Cussler, Steve Berry, a jest też zmarły w ubiegłym roku Wilbur Smith, twórca sag rodu Courtneyów i Ballantyne'ów, rozgrywających się częściowo w Afryce.
Natomiast osobom, które zarzucą mi, że nie wymieniłam Aliny i Czesława Centkiewiczów czy Marka Kamińskiego, odpowiem: w lipcu można się delektować hasaniem w iglo, nie w styczniu. Zakładajmy więc ciepłe papucie, przygotujmy gorącą herbatę z miodem lub imbirem i wyruszajmy w daleką podróż do świata książkowej przygody.